O nie, o nie. Ej, ale nie ma muzyczki. Czy on mnie będzie atakował? Chyba nie. Heh, śmiesznie. Ale ja go będę atakował niestety. Więc... O! Tego się nie spodziewałem. Chciałem mięsko podnieść. Oła! Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Grounded. No i słuchajcie, w poprzednim odcinku byłem w jaskini tutaj koło bazy, ale nie zwiedziłem w sumie całej tej jaskini, no bo było tam mnóstwo larw, które mnie zaatakowały, było tam bardzo, bardzo ciemno i stwierdziłem, że po prostu stamtąd ucieknę. Ale wykonaliśmy misję, bo miałem tam zbudować znacznik i dostaliśmy nową misję na zabicie 5 soldier antów, czyli tych żołnierzy mrówczych. Więc w sumie, dlaczego by nie spróbować sobie tego zrobić właśnie? Czekajcie, czy ja to mogę wypić? O, bo w sumie mam już pełno tutaj.
That was refreshing.
Dobra. Zjemy sobie 4 grzyby albo więcej, bo mam ponad 2 staki już, a nie chcę mieć za dużo w ekwipunku. Więc sobie zwolnimy trochę miejsca, super. No i generalnie, słuchajcie, mam 48 strzał. Będę mógł strzały podnosić, więc prawdopodobnie to wystarczy, żeby zabić 5 mrówczych wojowników. Kurde, no tu jest straszny problem, słuchajcie. Zobaczcie, co tu się dzieje, kurde. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale cały czas... O, o, o! A czemu ona nie dostaje cały czas obrażeń, tylko przestała dostawać obrażenia? Powinna dostawać cały czas obrażenia, hej. Halo? Najgorsze jest, słuchajcie, to, że jak one... O, prawie zginęła. Nie będę jej zabijał, bo mnie zaatakują wszystkie.
I don't want any trouble, Ant.
Najgorsze jest, słuchajcie, to, że one próbują tamtędy wyjść, bo one tutaj jakby mają problem z przejściem tędy, nie? I jak one tylko się tam przecisną, to już później mają problem tu wrócić na tą pułapkę i to jest tylko problem. O, zabiorę tego, jedzonko.
Evil snuffling along here.
Zabiorę jedzonko, słuchajcie. No i co? No i myślę, że możemy... A, to sobie wypiję. Czemu nie? Wezmę sobie, wiecie co tutaj mam? Mięsko chyba na tym. Tak jest, już zrobione. I wsadzimy sobie tego dziada. To mięsko sobie będę mógł później zjeść. Zrobię sobie miejsce w ekwipunku, czyli schowam to, to i schowam to i to. Strzały mam, jedzonko mam, dzidę mam w razie czego. Słuchajcie, lecimy do mrowiska. Mam mrówczy pancerz, więc mrówki od razu się na mnie nie rzucą. Ale problem będzie taki, słuchajcie, jak zaatakuję jakąś mrówkę, to prawdopodobnie wszystkie się na mnie rzucą, więc no, trzeba będzie być ostrożnym. Nie wiem dlaczego wybudowałem znacznik tam, bo wybudowałem tam znacznik na 100%.
Ale nie pokazuje mi się ten znacznik na mapie. Prawdopodobnie jest ukryty, więc zaraz sobie to zobaczymy, jak to będzie wyglądało tam. Czy ja mogę jakoś sobie wyświetlić ten znacznik przy mrowisku? No bo przecież po coś ten znacznik jest, nie? Nie wiem, gdzie biegnę. Biegnę tak na ślepo, na zachód. Wydaje mi się, że biegnę na zachód. O, czekajcie, coś tu mam. Coś tu gdzieś mam. Spróbujmy to zlokalizować. Prawdopodobnie, słuchajcie, to będzie Rough Science. Gdzieś tutaj ukryty. A, jest. Na soku. Czekajcie. Dobra, jestem. Ej, co to jest? You discovered Scaps Heme Pancho. Znalazłem jakiś zegarek dziwny. Czekajcie, kurde, żebym tylko trafił teraz na tą rurkę. Ja pierdziu. O! Prawie spadłem, ale prawie tylko. Dobra, super. A jak się używa tego dmuchawca, kurde? Bo ja mam dmuchawiec za ten. Kiedyś tego używałem, ale nie wiem, jak się to używa. Kiedyś przez przypadek to użyłem. A teraz już nie wiem, jak się to używa. Dobra, idziemy do mrowiska. Dobra. Jesteśmy już przy mrowisku. W pierwszej kolejności, zanim zacznę atakować mrówki, bo one mnie nie będą teraz atakowały raczej, bo mam mrówczy pancerz na sobie. Sprawdźmy w ogóle, jak tam... O, dobra, tutaj już się to trochę psuje, ale wszystko powinno być jak najbardziej okej. Kurde, co ty robisz, mrówko? Ale ty jesteś wielka. Zobaczmy ten znacznik. Dlaczego on mi się nie pokazuje na mapce? Set custom marker. A, no zobaczcie, nie ma obrazka, to się nie ma jak pokazać. Weźmy sobie to i ustawimy sobie ten kolor może. Ok. I teraz go mam na mapie zaznaczone? Mam. I no i mam bugs, czyli robaki. Robaczki mam zaznaczone na mapce.
Where are you off to, Ant?
Cholera, strasznie dużo jest tych mrówek. Zobaczcie, że tutaj są dwa wojowniki walczące mrówki i tu jeden poleciał gdzieś. Widziałem go przed chwilą. Musimy, słuchajcie, to zrobić w taki sposób, żeby tylko jeden z nich przyleciał. I najlepiej, żeby małych mrówek też w ogóle nie było. Dobra. Czy one mnie zaczną atakować wszystkie? O, dobra, ten mnie zacznie atakować.
Where are you off to, Ant?
Ja nie wiem, co się dzieje. On zabił tego robaka tutaj, a nie mnie. Czy ta mrówka mnie chce zaatakować? Podejdźmy do niej. Tak, chce mnie zaatakować. Dobra, zabijmy ją może. Ja pierdzielę, patrzcie, ile mrówek wylazło z tego mrowiska. Kurde, ja nie wiem, czy dzidą nie byłoby lepiej go zabić, nie?
Hey there, buddy.
O, o. Która to jest ta, z którą biłem wcześniej? Ten? Chodź tu. No chodź tu! No ja nie znajdę nigdy w życiu nie znajdę tych strzał, nie?
Angry ant over there.
No nie, no ale na tego wojownika to ja muszę uważać.
Hey there, buddy.
Ja pierdzielę, czemu one uciekają przede mną? Kurde, nie zabiłem jej. <clears throat> Powiedziałem, że 40 strzał wystarczy, tak? Mhm. Nie wystarczy na pewno.
Where are you off to, Ant?
Ja pierdzielę, ciężko będzie to zrobić, nie? Ała! Chodź tu, ty. Dobra, mamy to. Zabijmy sobie te małe może. Kurde, ona ucieknie, ona ucieknie, ona ucieknie. 8 strzał, dobra, pozbierajmy strzały szybko. O nie, o nie. Ej, ale nie ma muzyczki. Czy on mnie będzie atakował? Chyba nie. Heh, śmiesznie. Ale ja go będę atakował niestety. Więc... O! Tego się nie spodziewałem. Chciałem mięsko podnieść. Ała! Ej, tego się nie spodziewałem. Ała, ała, prawie nie żyję, prawie nie żyję. Zjedzmy coś, zjedzmy coś szybko. Co to się kurde dzieje? Przestań skakać mi tu. Dobra, tego jednego zabijemy jeszcze, ale zobaczcie, ile tych wojowników tutaj jest przy tym kamieniu, nie? A one tak dość mocno biją, nie? Bo widzieliście, on skoczył na mnie raz i prawie całe HP mi zabrał. Ja już nie mam za bardzo strzał. A mam tutaj 4 mrówczych wojowników, nie? Spróbuję wyskoczyć znowu na ten kamień. Bo ewidentnie one nie chcą dalej iść. Więc zrobimy tak i spróbujemy z dzidy, nie?
Ała. No co za paskudna mrówka, no. Dobra, mamy kolejną mrówkę zabitą, super. Fajnie, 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 że ten kamień działa. Tylko te małe skaczą na mnie, kurde dziady. Jak duży skoczy na mnie, to ja nie żyję, nie? Więc cofnę się troszeczkę. Dlaczego ja się nie leczę? Zjedzmy coś jeszcze. Okej, dobra, teraz się powoli leczę, ale bardzo, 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 bardzo powoli. 17 strzał. Czy ja z 17 strzał zabiję jakąś mrówkę? No nie, jak będą uciekać. Jak będą uciekać, to na pewno jej nie zabiję, ale może tą, co jest zablokowana tu w trawie, zabiję ją. Hej, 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 zejdź mi z linii ognia. Kurde.
Angry ant.
Dobra. No i super. Może wiecie co? Zrobimy teraz tak. Ucieknę, żeby one se poszły i przestały mnie atakować. O, tu są też mrówki. O, to ja muszę na to uważać, bo one mnie mogą zaatakować, nie?
I don't want any trouble, Ant.
Uciekniemy, poczekamy aż muzyczka zgaśnie. Nie wiem, czy to... One cały czas chcą mnie zniszczyć i pokonać, bo zabiłem ich kumpli. Dobra, cofnę się jeszcze bardziej. Dobra, bo chyba coś się zepsuło, nie? Dlaczego muzyka cały czas gra? Dobra, chodźmy tam sprawdzić, co to się tam dzieje. Ale coś się chyba zepsuło. Bo one tak jakby cały czas mnie atakują. Kurde, jakbym pozbierał te strzały, to bym zabił jeszcze jednego i bym skończył to zadanie, nie? Ale trochę przez tą muzykę, kurde, trochę się cykam tam podejść, nie? Dobra, wygląda na to, że one mnie nie będą atakować. Pozbieram szybko strzały.
I don't want any trouble, Ant.
Co ona ma? Co ona ma? Co ona ma w pysku? Co ona ma w pysku? Worek jakiś ma w pysku. Co ty to masz? Oddaj mi to. Dobra, bo tu się dzieją straszne rzeczy. Zobaczcie, co tu się dzieje, kurde. Jak one się zdecydują mnie zaatakować, to ja jestem martwy, nie? Trzeba o tym pamiętać. O, tu jeszcze jakaś martwa mrówka leży. Soldier Ant.
Kurde, za dużo tych mrówek tu jest. I jeszcze się robi ciemno, kurde.
Angry ant over there.
Przydałoby się jeszcze tą jedną mrówkę zabić szybko, ale łuk mi się zaraz zepsuje. Cholera jasna, kwarcajtu potrzebuję trochę. I w sumie, czekaj, ja tu mam... O, ja tutaj mam łóżko swoje, więc jak coś, to się będę mógł tutaj przekimać. Możemy sobie wstawić tutaj też mięsko do gotowania, a ja pójdę, słuchajcie, tam do jaskini, gdzie były te kable takie, bo tam będzie kwarcite na pewno. Naprawię sobie rzeczy i zabijemy sobie jeszcze jedną mrówkę, może już z samego rana, jak się prześpię. Także widzimy się za momencik. Dobra, słuchajcie, mamy poranek, naprawiłem już sobie przedmioty i musimy zabić jedną mróweczkę jeszcze dużą. Całe szczęście już tutaj się zluzowało, zobaczcie, że już zniknęły wszystkie te mrówki, poszły sobie do mrowiska i... O, idzie nam ochotnik. Kurde. Uciekł do mrowiska, zobaczcie, jak on daleko pobiegł. To jest tamta mrówka, poszła do mrowiska, nie? Ty! Ty dziadu, ty! Chodź tu! Ała! O, się przestraszyłem. No i niedobrze, no znowu to samo się robi. Znowu to samo się robi. Przychodzi mi tu 3000 mrówek. Spróbujmy szybko tą małą zabić, dobra. I teraz miejmy nadzieję, słuchajcie, że nie uciekną te duże mrówki. A, dobra, już jeden uciekł. To ten może w liściu. Ten w liściu nie ucieknie. Fuck. No niedobrze. Dobra, spróbuję tylko w jednego strzelać, nie?
Big ant, big ant.
Spadaj. Spadaj, bo strzelę. No, ja myślę. Gdzie jest ten obity? Czy to jest tamten mrówek? Nie? Chodź tu. Szkurde, nie zabiłem jej. O, uciekaj! Czy to jest ten mrówek? Gdzie jest ten obity mrówek? Nie, no kurde. To ja po to się poszedłem przespać, kurde, żeby mi te mrówki zniknęły. Zobaczcie, co się tutaj znowu dzieje, nie? Najgorsze jest to, słuchajcie, że wszystkie uciekają. I no ja nie mam szans zlokalizować, słuchajcie, tego obitego mrówka.
Czy w zasadzie no tej obitej mrówki. Specjalnie tak mówię, w razie czego, jakby ktoś miał mnie za idiotę. <laughs> Dobra, no nic, no ja muszę spróbować tutaj zabić jedną mróweczkę, słuchajcie, i w takim razie widzimy się za momencik, bo to, kurde, jeszcze może tutaj potrwać, a takie strzelanie to bez sensu jest. Więc ja sobie tą mróweczkę zabiję.
Big ant, big ant.
Którąś. No, teraz to już nawet nie mam strzał, żeby je zabić, nie? Ale zabiję sobie mróweczkę i słuchajcie, pójdziemy sobie troszeczkę dalej na zachód.
I don't want any trouble, ant.
Bo tutaj gdzieś mamy do znalezienia chip dla Bergla. Nie jestem pewny, słuchajcie, czy taki chip będzie dla mnie teraz w zasięgu ręki jakby, bo mogę być za słaby po prostu, żeby się tam udać. No ale spróbujemy, słuchajcie, spróbujemy. Także widzimy się za momencik. Dobra, słuchajcie, mrówkę zabiłem, muzyka ucichła. Spróbuję te strzały pozbierać. Dobrze, że kiepską O nie, o nie, o nie, o nie, o nie! Dlaczego się wkurzyła na mnie? I to jeszcze mała mrówka. Dobra, strzały pozbierane. 43 strzały. Ile ja miałem strzał? 44? Prawdopodobnie jednak gdzieś zniknęła, rozwaliła się, albo mrówka weszła z nią do mrowiska. Nie wiem, ale w sumie i tak nie narzekam, bo prawie wszystkie strzały znalazłem. Tutaj mamy dalej mrówki. Dalej mnóstwo mrówek tu jest. O, i co? O kurde, śmierdziel tam jest. Ej, ciekawe, czy mrówki będą walczyć ze śmierdzielem. To jest ciekawe, nie? Gdzieś tutaj mamy Rough Science'a swoją drogą. Prawdopodobnie w mrowisku w środku. Ej, ale mrówki... Ej, mrówki z nimi walczą. Nieźle, nieźle. Ale... No raczej marne szanse mają, jak zresztą możecie wszyscy zobaczyć tutaj. Mrówka już leży martwa. Gdzie ja jestem? Ja jestem tutaj. W tym miejscu dokładnie. Tutaj może być górka jakaś, albo gdzieś tu. No to może być wszędzie tak naprawdę. I to jest kurde problem, słuchajcie, bo ciężko mi będzie coś takiego znaleźć. O, tutaj mamy jedzonko, zjedzmy sobie. Znaczy nie zjedzmy sobie, tylko weźmy sobie, a zjedzmy sobie ugotowane jedzonko, bo też mam ugotowane jedzonko.
Grub time.
Konsumę.
Oh.
Biedne mrówki, kurde, one tutaj mają straszną biedę, naprawdę. Ale jakby, kurde, wszystkie się rzuciły, nie wiem dlaczego, zobaczcie, co one robią, te mrówki. Coś z tymi mrówkami jest nie tak, ale jakby się wszystkie te mrówki rzuciły na te śmierdziele, To by to znacznie inaczej wyglądało, nie? No ale dobra, na razie, słuchajcie, omińmy, spróbujmy to ominąć jakoś. To są mrówki wszystko. O, Rough Science. Jak mam ten RS napisane na zegarku, to znaczy, że Rough Science'a widzę, tak? Tak mi się przynajmniej wydaje, bo znaczy nie zwracałem uwagi, jak to pokazuje w przypadku tych baz takich. Ale no, ciężko stwierdzić, kurde. Spróbujmy pójść w stronę tego znacznika jakby. Mamy pióro, zobaczmy pióro, bo miałem... O nie, trzeba ulepszoną siekierkę, żeby zebrać pióro. Dobra, no to nie zbiorę sobie pióra. Ale dobrze, że to sprawdziłem. Ciekawe, kurde, gdzie to pokazuje? Wydaje mi się, że to jest w mrowisku na dole. Ale żeby wejść do mrowiska, ja bym potrzebował, słuchajcie, wykraftować sobie ze dwie pochodnie albo nawet trzy pochodnie. Więc nazbieram sobie materiałów, słuchajcie, wykraftuję sobie pochodnie. Może znalazłbym trochę więcej jedzenia, aczkolwiek walczyć wydaje mi się, że tam nie będę musiał, więc no, zobaczymy, zobaczymy.
Soldier ant, look out!
On mi mówi, kurde, soldier ant look out, ale one mnie nie powinny atakować, więc on nie powinien mi też tak mówić, głupek, bo mnie tylko straszy dziad. Dobra, w razie czego mam, słuchajcie, materiały, żeby wykraftować sobie jeszcze jedną pochodnię. Możemy iść do mrowiska. No, mam nadzieję, że mnie nie będą bić. Dobra, lecimy do środka. O, i tu jest moja strzała, której szukałem. Heh, czyli mam wszystkie, odzyskałem. Super. Dobra, odpalmy sobie pochodnie i wchodzimy do środeczka. Mam nadzieję tylko, słuchajcie, że jak podejdę na przykład do królowej mrówek, bo pewnie królowa mrówek też gdzieś tu będzie, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. To mam nadzieję, że mrówki mnie nie zaatakują, bo wyczują zagrożenie czy coś. I druga sprawa, mam nadzieję, że larw tu żadnych nie będzie, ale no. Może być z tym różnie. Sprawdzam pierwszą odnogę, słyszę mnóstwo jakichś dziwnych kroków. Zegarek zgasł. Pojawił się znowu. Tutaj mamy jakieś pomieszczenie. Strasznie się boję, że coś wyskoczy mi zza rogu, kurde. Wiem, że jestem w mrowisku i nie powinienem się spodziewać. O, Rough Science tu jest, widziałem chyba.
Ja nie wiem, czy ja chcę przepływać tutaj. Zapal tą pochodnię. Nie wiem, czy chcę przepływać tutaj na drugą stronę. Tam jest jeszcze, ciągnie się ten tunel dalej. Czy to jest kolejny Rough Science tutaj? Co to jest? Ej, chip to jest! Anthill Burgle Chip. Czy to jest to? Ej, to nie jest to! Ja miałem Grave Robbery i Cold Blood, a nie Anthill. No nie, to jest Grave Robbery. Dobra, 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 dobra. O kurde. Rotten Bee Shoulder Pads. Bee? To z pszczoły? Coś gościu zrobił z pszczoły? Co prawda jest zepsute, bo jest napisane, że to jest zgnite. Rotten to znaczy, że jest zgnite. Wyrzucę trawę. Wyrzucę trawę. Co to jest? Sprawdźmy to. Ej, to jest jakiś pancerz! Sprint distance jest dodatkowy. No na razie tego, słuchajcie, nie będę zakładał, bo mnie mrówki zjedzą, jak zdejmę pancerz. Ale wow! Ej, tego się nie spodziewałem, słuchajcie. I nawet łatwo poszło, kurde. Wszedłem tu tylko, zebrałem... Tam, kurde, nie chcę nurkować. Zostawcie mnie, mróweczki, proszę was. Przejdźmy się jeszcze tutaj może. Czy ja tędy się wracam? Ja się chyba tędy wracam. Jeszcze mi zegarek tutaj trąbi, czyli to znaczy, że gdzieś tu jeszcze jest Rough Science. I jak idę w tym kierunku... O, i teraz zgasło. Mrówki śpią. Wydaje mi się, że tam jakbym przepłynął na drugą stronę w tej wodzie, co tam była, to wydaje mi się, że tam bym znalazł Rough Science'a. O, Rough Science widzę. I to ogromny Rough Science. Nice. Może będziemy mogli sobie kupić, słuchajcie, tego. O kurde, jajka tu są. O kurde, czy my idziemy do królowej w takim razie? O, o. Zegarek tu leży znowu. Neomauwe. Nie wiem, co to jest, nie wiem, co to znaczy. Nie znam takiego <laughs> słowa nawet. No ale okej, to jest chyba jakaś nazwa, nie wiem, czegoś. To tu prawdopodobnie będzie królowa gdzieś, ej. O, kolejny Rough Science ogromny. Tutaj uwaga, można wpaść, więc tam nie chcę. Znowu widzę jaja.
Czy ja tu byłem? Ja tu byłem, ej, ja tu byłem i ja poszedłem tamtędy i zrobiłem takie kółko tutaj. No, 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 no. Tak było, tak było. Tam była chyba jeszcze jedna odnoga, tam gdzie ta dziura była, więc jak znajdziemy dziurę, czyli dziurę powinniśmy znaleźć tutaj gdzieś, prawdopodobnie. O, tu jest dziura. Ja poszedłem w lewo i wróciłem się jakby do tamtego samego miejsca, gdzie byłem, więc pójdźmy w prawo, może tutaj coś znajdę jeszcze. Najbardziej się, słuchajcie, obawiam tego, że jak znajdę tą królową, to mnie mrówki zaczną atakować. Aha, dobra, i tu jest woda. Jest szansa, słuchajcie, że ta woda prowadzi do tego samego miejsca, gdzie ja tam byłem już po tą wodę. Znaczy przy tej wodzie. Więc no nie będę przepływał. Ja nie lubię w takich miejscach, słuchajcie, przepływać na drugą stronę, bo nigdy nie wiem, czego się można spodziewać. I nie wiem, czy będę miał gdzie tlen nabrać i tak dalej. Nie chcę ryzykować, słuchajcie, nie chcę ryzykować, bo później ciężko mi będzie wyłowić plecak. Więc spróbujmy zlokalizować wyjście stąd, bo ja już się tu, tak szczerze mówiąc, to ja się już tu chyba zgubiłem. Ale myślę, że jakoś znajdę wyjście. Powinienem iść do tego znacznika, w stronę tego znacznika. Jak znajdę ten znacznik, to znajdę też wyjście z jaskini. Więc super, fajnie. Udało mi się znaleźć chip, udało mi się znaleźć, tędy byłem, tędy przyszedłem, dobra.
Hey there, buddy.
Super, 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 super. Możemy stąd iść, wydaje mi się. Już nawet nie słyszałem żadnych sygnałów z zegarka, więc myślę, że nawet całego Rough Science'a pozbierałem stąd. Którą mamy godzinę? O, zbliża się zachód słońca, słuchajcie. Może, słuchajcie, może pójdę, wiecie co? Pójdę do Bergla. Na szybciutko pójdziemy sobie do Bergla. Nie jestem pewny, czy chcę się przespać jeszcze przed tym, czy może lepiej nie. Zobaczymy, ile będę miał czasu. Ale pójdziemy sobie do Bergla, zobaczymy sobie, jakie będę miał kolejne zadania. I ojej, 4000 będę miał. Uff. Czyli jeszcze braknie mi na palisady. Jeszcze braknie mi na palisady, więc będziemy musieli spróbować zlokalizować może tego kolejnego chipa, albo zobaczymy, jakie tam zadania będę miał od Bergla. Kto wie, kto wie. Dobra.
Always happy to see a repeat customer. Three bold quests.
Oddajmy mu... A nie, nie mogę mu oddać. Czekajcie, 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 czekajcie. Jak mam mu to oddać, tego chipa?
Always happy to see a repeat.
A, dobra, tutaj jest.
You know, in Britain they call Fries, chips. Crazy, huh?
Fajnie, oddaliśmy mu chip, zdobyliśmy Rough Science'a.
3 bold quest.
Kompletę. Ej, czekajcie, co to się dzieje? A, dobra, teraz dopiero mi się to skompletowało, czyli prawdopodobnie teraz zniknie mi ten quest. Tak jest. Anthill Chip Unlocks. Swap Shop, Expanded Burrow Swap Shop. Aha, czyli będziemy mieli jak...
Always happy to see a repeat customer. If you have any extra
O, zobaczcie, czyli jak będę znajdował jakieś chipy, to będą mi się tutaj odblokować nowe rzeczy. Canteen upgrade. O, zobaczcie, może więcej mieć wody w środku, więcej wody w środku. Fiber bandage, to jest też spoko. Eye patch, nie wiem, co to jest eye patch. A, zobaczcie, redukuje zużycie wytrzymałości podczas ataków. To jest też fajne, bo i z łuku, i z dzidy jak się atakuje, to wytrzymałość się traci, więc też to jest spoko. Także spoko, fajnie, dużo tutaj mamy tych ulepszeń, ale bardzo mało Rough Science'a mamy. A następną rzeczą, którą chcę kupić, to jest właśnie Fortified Bases i chcę zbudować palisadę dookoła bazy.
Howdy, it's good to see 3 bold quest.
Dobra, ale powinniśmy dostać teraz dwa nowe zadania. Dlaczego, kurde, jeszcze mi to nie znikło stamtąd? God damn it. No dobra, no możliwe, że słuchajcie, on nie ma dla mnie jakby drugiego zadania jeszcze, ale weźmy sobie Spider Fang, analizę Spider Fang.
3 bold quest.
Czy ja już, kurde, czegoś takiego nie analizowałem przypadkiem? Czekajcie, czy mogę tutaj szukajkę gdzieś wpisać sobie? Nie, nie mogę. Spider Fang, tu gdzieś widziałem Spider Fang, jest, mam już coś takiego zrobione. Nie, unanalyzed jest. Okej. Czyli mamy kolejne zadanie, będziemy musieli pająka upolować jakiegoś, więc może się zajmę tym w następnym odcinku, bo to by było tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie, jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć! O, o. Ciemno jest. Szybko muszę uciekać, zanim pająków nie będzie.